Oni też zawsze wiedzieli, że ja patrzę jakby szerzej na wszystko.
Szerzej.
Nawet jak żeśmy, to takie jakieś tam historie, no totalnie jakby abstrakcyjne, natomiast no, takie rzeczy się działy, że na przykład bracia wolsztyńscy, żeśmy razem chodzili do szkoły, tak? W Górniku Zabrze razem jakby do tej samej szkoły żeśmy chodzili i często jak tam, nie wiem, mieliśmy jakąś luźniejszą lekcję, czy mogliśmy sobie pozwolić na robienie czegoś innego, powiedzmy podczas zajęć w szkole, no to mieliśmy taką zabawę, że na przykład na kartce wypisywaliśmy sobie nazwę klubu, wynagrodzenie, ligę, w której ten klub jest i takie dwie, trzy opcje żeśmy sobie dawali i każdy chciał, żeby, no każdy jakby wybierał na podstawie tych danych, tak, no tak jakby bawiliśmy się w takiego, powiedzmy, nie wiem, agenta, menadżera i którą opcję jakby wybieramy dla siebie i do którego klubu idziemy, nie? No i to, no to takie były małe jakby zalążki, że po prostu taką ciągotkę jakąś zawsze miałem do jakichś tam, nie wiem, takich negocjacji powiedzmy, czy rozmów takich, czy jakichś transferów.